W poprzednim odcinku pokazałem wam, w jaki sposób skierować sygnał z pierwszych dwóch wejść, do których podłączyłem właśnie Polyend Play. Tym razem chcę pokazać Wam, w jaki sposób zarejestrować w programie DAW dźwięk przetworzony przez efekty. W tym celu należy przejść do zakładki DAW i w miejsce preampów wybrać wyjścia procesora efektów, czyli AFX. Ale najpierw musimy skierować dźwięk z tych preampów na wejścia procesora. W tym celu należy przejść do zakładki AFX i wybrać w dowolnym torze preampy. Przypuśćmy, że będzie to tor 13 i 14, więc wybieram sobie tutaj preampy pierwszy i drugi. Może od razu zlinkuję te kanały, tak aby przetwarzać je łącznie. I teraz w programie DAW na tych samych kanałach zamiast rejestrować dźwięk z preampów, będę rejestrował go z procesora efektów, a więc muszę wskazać tutaj znów tory 13 i 14. Ale uwaga, to samo muszę także wykonać w ramach właśnie podsłuchu. Zobaczcie, bo w sekcji tutaj monitorowej, w słuchawkowej mam ustawiony mikser pierwszy, a zatem muszę przejść do ustawień tego miksera i w miejsce preampu pierwszego i drugiego również wybrać AFX 13 i 14. Wracam wobec tego do sekcji AFX i teraz w kanale 13 i 14 spróbuję zainstartować jakieś efekty. Niech będzie to w pierwszej kolejności emulacja preampu, w drugiej kolejności może kompresja i może jakiś rodzaj korekcji. Także tak jak widzicie, procesory ustawione, obsługuje się tak właściwie jak zwykłe procesory wtyczkowe. I teraz włączę tryb bypass, abyśmy usłyszeli różnicę. Troszkę więcej kompresji.
Teraz, żeby zarejestrować ten sygnał, muszę znów w programie DAW wskazać jedynie wejście trzecie i czwarte. A co zrobić, żeby jednocześnie zarejestrować sygnał przetworzony i nieprzetworzony? W tym celu znów w zakładce właśnie DAW muszę wskazać w kolejnych wejściach tory preampu, a więc tak samo jak ustawiłem tutaj AFX 13 i 14, tak samo w któryś z torów muszę wybrać preamp pierwszy, preamp drugi. To mogą być na przykład wejścia 23 i 24. Więc robię to w ten sposób i teraz w programie DAW w torze trzecim i czwartym będę miał dźwięk przetworzony, w torze 23 i czwartym dźwięk nieprzetworzony. W programie DAW utworzyłem sobie dwie ścieżki. Pierwsza przyjmuje sygnał z toru trzeciego i czwartego, druga natomiast przyjmuje sygnał nieprzetworzony z toru 23 i 24. Wystarczy teraz na obu ścieżkach włączyć nagrywanie, aby przekonać się, że zarejestrujemy sygnał przetworzony i nieprzetworzony. Teraz będziemy mogli łatwo porównać sygnał przed i po zastosowaniu efektów. W sekcji DAW zmieniłem tylko ustawienia w torze trzecim i czwartym, wiersz tu DAW na Mixer 1, tak abyśmy mogli usłyszeć dźwięk zarejestrowany w programie.